Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat upadku mięśniowego oraz przetrenowania. Otóż na temat upadku mięśniowego możemy usłyszeć wiele różnych rzeczy, ale też ludzie w różny sposób rozumieją sobie ten upadek mięśniowy. I dzisiejszy materiał nagrywam dlatego, aby sobie kwestię upadku mięśniowego uporządkować, ale też również po to, kiedy my na tym kanale sobie będziemy rozmawiać o kwestiach związanych z treningiem, to żeby było jasne, o czym jest mowa. Więc ja tę kwestię upadku mięśniowego uporządkowałem w taki sposób, że jeżeli będziemy mówić w tym temacie, to będziemy wiedzieć, o co nam chodzi. Więc upadek mięśniowy zasadniczo, ten cały, bo to jest proces upadku mięśniowego, ja podzieliłem sobie na takie cztery obszary. I teraz takim naszym wzorcowym ruchem, na którym będę to omawiał, no to będzie przyciąganie linki wyciągu do biodra, czyli ćwiczenie, które angażuje, akcentuje najszerszy grzbietu. I na nim właśnie omówię ten proces upadku mięśniowego. Więc pierwszym takim etapem, kiedy rozpoczynamy to ćwiczenie, tą serię, no to są pierwsze te powtórzenia. One są wykonywane, powinny być wykonywane technicznie w pełnym rozciągnięciu i spięciu mięśnia. Tutaj, mając na myśli technikę, to ja nie mówię o jakiejś perfekcyjnej technice. Mam na myśli, ponieważ ogólnie technika to ma takie szerokie widełka. I teraz ja mam na myśli tak zwaną technikę wystarczającą. Czyli tutaj, jeżeli ktoś w wystarczający sposób zachowuje technikę, no to to ćwiczenie, właśnie te pierwsze powtórzenia, o to mi chodzi, że właśnie ktoś wykonuje technicznie. I teraz wykonujemy sobie technicznie ten ruch przyciągania I załóżmy, nam wychodzi 10 powtórzeń, ale 11 już nie jest wykonane z taką samą techniką. Żeby wykonać 11, my musimy coś zmienić w technice, żeby uzyskać pełne spięcie i pełne rozciągnięcie mięśnia. Więc stosujemy różne inne patenty, żeby uzyskać ten efekt. Czyli te 10 powtórzeń to będą powtórzenia techniczne i 11 powtórzenie nie będzie tym powtórzeniem technicznym, tylko będzie już powtórzeniem pozatechnicznym. Możemy więc mówić o upadku technicznym, czyli ćwicząc do upadku technicznego byśmy wykonali 10 powtórzeń w tym naszym przykładzie. 11 możemy wykonać, ale ono nie będzie należało do powtórzeń technicznych. Więc mamy taki pierwszy obszar, upadek techniczny. Drugi obszar, jeżeli kontynuujemy naszą serię, to jesteśmy w stanie, zmieniając technikę, jeszcze wykonać kilka pełnych powtórzeń z rozciągnięciem mięśnia i ze spięciem mięśnia prawidłowym. I tutaj co możemy zastosować w tym ćwiczeniu, w tym naszym przykładzie? Możemy zastosować szarpanie, czyli szarpniemy uchwyt, tak żeby docisnąć, dopiąć mięsień, lub też na przykład możemy zrotować tułów, żeby uzyskać ten sam efekt. Więc jeszcze tym sposobem, wychodząc poza upadek techniczny, zrobimy jeszcze, powiedzmy sobie, 3 powtórzenia. I to będzie już ćwiczenie poza upadek techniczny. No dobrze, ale robimy sobie te 3 powtórzenia po upadku technicznym. I teraz co się dzieje? W kolejnym powtórzeniu już nie jesteśmy w stanie, nawet wykonując te nasze szarpania czy rotacje tułowiem, nie jesteśmy w stanie wykonać pełnego rozciągnięcia i pełnego spięcia, tak? Więc co, ale chcemy kontynuować serię. Co wtedy się dzieje? Wchodzą nam półruchy, czyli nie dociągamy już do końca. Czyli mamy te półruchy i tymi półruchami jeszcze zrobimy kilka powtórzeń. I te półruchy one nie wchodzą w skład tych, powiedzmy, powtórzeń poza upadkiem technicznym, tylko to już sobie liczymy jako półruchy. Ale jeszcze ten mięsień pracuje w niepełnym zakresie, ale on jeszcze nie upadł, tak? Bo upadek mięśniowy to, powiedzmy, tak można sobie rozumieć, że upadł mięsień, że już koniec. No to mamy te półruchy.
I potem, kiedy robimy półruchy, też dochodzimy do momentu, gdzie nie jesteśmy w stanie wykonać półruchu i wchodzą nam ćwierć ruchy i już od ćwierć ruchów aż do końca, aż po prostu nam ręka już wyciągnięta zostanie z linką wyciągu i nie będziemy w stanie zrobić nic. Czyli nam mięsień odmówi posłuszeństwa. Czyli to możemy nazwać już taki stan tym właśnie upadkiem mięśniowym. Ale jest to nasz taki umowny upadek mięśniowy. Dlaczego umowny? No bo tak naprawdę to nie jest taki prawdziwy upadek mięśniowy. Bo gdybyśmy na przykład drastycznie zmniejszyli ciężar, powiedzmy o 60-65%, to dalej byśmy mogli sobie normalnie kontynuować serię, tak? Tak jak robimy na przykład w drop setach. Ale tutaj mówię właśnie, że to jest umowny upadek mięśniowy z racji, że na tym ciężarze uzyskaliśmy całkowity stop. Już mięsień nam upadł, już on nie pracuje. Tu warto dodać, że tak naprawdę taki prawdziwy upadek mięśniowy nawet w laboratorium jest trudno uzyskać z tego względu, że nasz mięsień nie składa się z jednego rodzaju włókien. Tych włókien rodzajów jest kilka. I teraz, jeżeli jedne są zaangażowane, drugie są zaangażowane znacznie mniej. Więc to dlatego na przykład można robić różne dropsety i takie intensyfikacje, gdzie naprzemiennie pracują włókna mięśniowe. Gdyby chcieć uzyskać taki prawdziwy upadek mięśniowy, to trzeba by zaangażować wszystkie włókna mięśniowe na raz. A to jest jakby fizycznie niemożliwe. W ogóle jest niemożliwe, więc to zawsze będzie takie umowne. Upadek mięśniowy tutaj mamy taki sposób umowny. I teraz tak, skoro mamy te cztery obszary, czyli upadek techniczny, upadek pozatechniczny, półruchy, ćwierćruchy, to teraz jak to możemy fajnie wykorzystać w naszym planie treningowym? Może nie tyle w planie, co w naszym cyklu treningowym, w naszym bloku treningowym. I tutaj, jeżeli mamy określony czas naszego bloku treningowego, powiedzmy 15 tygodni, no to mamy od do. I teraz tutaj powiedzmy te 60% czasu od początku to stosujemy do upadku technicznego, gdzie na przykład w ogóle na samym początku to możemy stosować na przykład jedno, dwa powtórzenia w zapasie. Tutaj co do zapasu, to zauważcie, że zapas w trenowaniu do upadku technicznego to wymaga przede wszystkim bardzo dobrego poznania siebie i doświadczenia treningowego. No bo jak ktoś zaczyna ćwiczyć, to on nie wie jakby, kiedy ma ten upadek techniczny.
Więc ja od razu to mówię, że to może być tak, że początkujący nie będą wiedzieli, kiedy jest ich upadek techniczny, kiedy pozatechniczny. Oczywiście będą wiedzieć, kiedy już mają półruchy. Ale właśnie wyczucie tego upadku technicznego, ono przychodzi z doświadczeniem, ono przychodzi z czasem. I tutaj, jeżeli ktoś siebie dobrze zna i wie na przykład, że na tym ciężarze, powiedzmy, mniej więcej mi wchodzi tyle powtórzeń i w czasie rzeczywistym, kiedy robię serię, jestem w stanie wyczuć, że załóżmy zostaje mi dwa powtórzenia mi zostają, że jestem w stanie to wyczuć tak subiektywnie dobrze, że to adekwatnie będzie, to super. Ale też nie każdy tak ma. Dlatego to jest trudne. Ale no do tego też dążymy, żeby dobrze wyczuwać swój organizm podczas treningu. Tego się wszyscy uczymy tak naprawdę do końca życia. Więc w tym pierwszym okresie 60% naszego czasu bloku treningowego, tutaj właśnie do upadku technicznego. Potem w tej drugiej połowie tego naszego okresu bloku treningowego możemy wrzucić już ćwiczenia wybrane poza upadek techniczny. Idziemy tak dalej, tak? Następnie pod koniec, taki już naprawdę koniec tego bloku treningowego, włączamy już właśnie półruchy czy ćwierć ruchy i wtedy to będzie w kontekście intensyfikacji treningu. Natomiast ja nie chcę się teraz wypowiadać na temat metod intensyfikacji, natomiast w ramach tego właśnie omówienia upadku mięśniowego, to warto sobie wiedzieć, że tak można sobie i tak powinno się dzielić właśnie włączanie poszczególnych etapów tej intensyfikacji, można powiedzieć, prowadzącej do upadku mięśniowego. Więc to jest jedno. Druga kwestia, jaką chciałbym dzisiaj poruszyć, to jest przetrenowanie. I wokół przetrenowania narosło trochę mitów. I ja też tutaj chciałbym powiedzieć ogólnie, że przetrenowanie nie jest mitem. Przetrenowanie istnieje, ale ono istnieje głównie w kontekście przeciążenia układu nerwowego. I teraz zobaczcie, jeżeli ktoś, no bo ja widzę i moi znajomi widzą, jak ludzie ogólnie ćwiczą na siłowni, to trzeba powiedzieć, że w większości przypadków, dla większości tych trenujących, dla znacznej większości tych trenujących, przetrenowanie dotyczące przeciążenia układu nerwowego, ono nie grozi, nawet gdyby trenowali codziennie.
Natomiast jeżeli jest taka pewna garstka ludzi, którzy mają taki temperament, którzy nie dają za wygraną, którzy ciągle prą do przodu, no są tacy, że jak nawet ma w okresie treningowym wolniejsze treningi, luźniejsze, to nie odpuści. No są tacy, że powiesz mu, żeby miał lżejszy trening, to nie potrafi, no bo zawsze jest ten ogień. I są tacy ludzie. I tacy ludzie są narażeni na przeciążenie układu nerwowego, czyli co się objawia właśnie przetrenowaniem. I tutaj będą występować kolejno różne symptomy. Oczywiście nie wszystkie u każdego i nie wszystkie na raz. Główny wniosek jest taki. W większości ludzi nie zagraża przetrenowanie w kontekście układu nerwowego. Natomiast jest taka garstka, którzy są na to narażeni, ale oni są zazwyczaj już średnio zaawansowani wzwyż. Także tyle, co dotyczy przetrenowania. Tak więc dzisiaj to na tyle. Podzielcie się w komentarzu, co wy dotychczas uważaliście, albo co uważacie za taki umowny upadek mięśniowy, albo co słyszeliście na ten temat, albo co słyszeliście na temat przetrenowania. Jestem tego ciekawy. Zostawcie komentarz, dajcie suba, polubcie. To tyle z mojej strony. Osiągalna sylwetka. Rafał Ron. Niech moc będzie z wami!